Cześć widzowie, dzisiaj gramy w Cheese Tower Defense. Będziemy testować nową postać kraba, która jest aż tysiąc siedemset dwadzieścia cztery. Mm. Będziemy też robić taki opening. Ciekawe, czy nam legenda wypadnie. No to zaczynamy. Mm, hardzik. No i lecimy. Mhm. Czekanie na nich. Dobra, na, na razie to nam jakoś idzie. Mhm. Chciał mieć na nim Strength jeden, żeby już od razu zabijał. No nie. To nie jest insane, więc lecę dalej. Dobra, stawiam. Zaraz będę musiał ulepszyć, bo zaraz kamo będzie szło. Mm. Krab kosztuje tysiąc dwieście trzydzieści cztery. Mhm. I co? Mhm. Dobra. No dobrze mi idzie. Bo, po, chyba sobie postawię cheese throwerów, żeby mi tu respiły ser. Mm, dobrze mi idzie, więc lepsze tego. Dobra, let's go. Skibidi Skibidi toilet. Skibidi. Next wave. O, kamo.
Dobra, jest. O Boże, sorry za kuzyna w tle, jak usłyszycie, ale krzyczy mocno. Boże. Nie wiadomo, co on robi z moją siostrą i kuzynką, ale postaram się ich zignorować i cały czas dalej nagrywać. Mm. Dobrze mi idzie. Jak solo. Mm, tu sobie postawię roketa. To jest mega dobre miejsce na roketa. O. Mm. Boże, moje kuzynostwo to jest jakieś upierdliwe. No nie da się z nimi wytrzymać, ale postaram się ich wyciszyć jak najbardziej jak mogę. Więc mm, tutaj sobie ich tak robię. Robimy jakoś. Udało się, dobra, let's go. Ja pierdzielę. Dobrze, że idą, więc trochę minut będziemy mieć wolne już od krzyków, ale już mamy małe problemy powoli. Tak idzie gobler. O Boże. Przyszło do mnie. To coś. Dobra, nie zajm... Nie interesuje mnie. Dobra, niszczę go. Um, dobra, robię to. <clears throat> Potem sobie walnę to i kamosę ulepszę. Rocket to jest bardzo dobry na City i Insane'a albo albo Harda. Bo on bije kilku naraz. Mm, ja zrobię chyba tak, tak i tak. To będzie, myślę, moim zdaniem O P. I sobie mogę, będę mógł sobie trochę w kasy pozbierać na ulepszenia. Popcat. Dobra. Dobra, ulepszę sobie Lemon Demona, żeby zjadł nowe dzieci. I co? Co, co? Wcale tego nie mówiłem. Dobra, nieważne. E, nieźle mi idzie. Czy wy też znacie tą rymowankę Kaktus Żelazowa Wola Szkibidi Wojtek Gola?
O Boże, zaczęło się. Ja tego nie lubię, jak tyle kucharzy tu jest. Ci z goblerów. Ej, ej, robimy to, robimy to, robimy, robimy, robimy. Dobra, cheesy to dokończam. Więc aż już piętnasty poziom, a ja już mam mocno wyekspiony jestem. Tylko Rocket cały czas ten, czego on nie ma. Mm. Żeby widział kamo. Dobra, ulepszę sobie go. Tu dam, tu dam. Już mam nawet dobry skład, tylko zaraz bym... Chyba teraz pójdę sobie w cheese tego i sobie zrespię w końcu kraba. Oła, trafię mi plecy. Więc let's go. Pierwszy na trzysta trzydzieści trzy.
No nie, no nie do samochodu, bo jeszcze nie, nie ma Rafała, bo on tam nie, on
Ile goblerów mi tu wysrało.
nie, tak.
Bro. Dobra, ej, dobra, robi, robimy to. Nawet nie wyszli aż. O Boże, moje kuzynostwo. Jakbym mógł, to bym tu krzyknął do nich i bym powiedział wy, ale nie chcę na nagraniu. Dobra, w końcu moje kuzynostwo poszło, ale musiałem trochę stage zeskipować. I się zmieniło to, że tylko postawiłem tych i trochę stage minęło. Nic więcej. Hej! Ja chyba katar albo uczulenie na coś, ale jeszcze tam w tle pewnie nagrania krzyczą cały czas my depression is kaboom. Boom. Mi się kichać chce. Mhm. No właśnie. Już wkurzałem. O Boże. O Boże, do mnie idzie ten casual. Siostra chce go tu zapędzić, tego walonego demona. Mnie już do, do, do depresji doprowadza przy nagraniach. O Boże. Nie do mnie! Wołają go cały czas do mnie. Jak się z tym czuję? What the bry... I co to było? Why do mi mina mina?
No ja dostaję już depresji. I kogoś tam <clears throat>
Słuchaj, się ubrałeś buty i teraz sobie tu biegasz.
walił mi i jeszcze babci tak mnie wkurzają w tych nagraniach. Jak ja to jeszcze przegram, to chyba pożegnam się z moim dobrym telefonem. Tak jak z starym telefonem, który poszedł już do roboty. Nie wrócił. Smuteczek. Dobra, robię to. O Boże, ja pierdzielę. No. Krzyczy jakiś babur, nawet takiego słowa nie istnieje. On krzyczy babur! Boże, mogłem nie jechać. Nieważne. Dobra, lecimy z- już zaraz. Teraz cool goblery i jeszcze pięć poziomów i mamy. Mój pies do mnie przyszedł. Też była go przy... przybaczenia. Mój kuzyn i kuzynka go męczą. Na wszystkie sposoby, jakie się da. Nawet go ciągną za ogon. I mówi, i mówimy się do tego psa, ale jesteś wygibaśny. Jak ja mam tu depresji nie dostać? Mm, Angry Bull. Dobra, nie wiem, czy to zrobię, ale jest szansa, że przegram. Na ostatnim. Niszcz, niszcz, niszcz. Krab. Się boję trzydziestego czwartego poziomu, że sobie nie poradzę. Jeszcze szczeka mi pies. Teraz go tam... Dawaj, kortyna! Ale ten go już dokończy ich. Trzydziesta czwarta. Ja pierdzielę, kopię mi jeszcze plecak ten babor. Ja pierdzielę. Ale co to za słowo babor? Jeszcze powiedział do mojej siostry cześć. Babor! I tak wydarł się na cały dom, krzycząc babor! Ale ich niszczę. Niszczę ich. Dobrze i tak. Ja nawet tego nie ulepszyłem na maksa.
Dobra, to ulepszę i to. Może to mi coś da w życiu. Dobra, dało, dało, dało! Ej! Dało! Let's go. Kasuję to wszystko i stawiam wszystkich rocketów. Ja mam taką eszczę teraz. Pana to! A nie, dobra, nie kraba, tylko roketa. Um, nie strzelaj i teraz strzelaj. Oh, wish. Teraz moja babcia go okrzyczy, jak zawsze. Standardo. E, e, e. No ulepszka! Ej, dobra, ja go już tu lecę pod damage. Ja tu już lecę pod damage.
Stasiu Nikola.
Mhm. Dobra, interesujące, ale ja tu już lecę pod damage. Niszcz go! Dobra. Jest, w końcu. Z tymi utrudnieniami w tyle. Zostało mi tylko... Dobra. Nie! Dzień dobry.
Niech to zawołają do siebie.
No dobra. Let's go. No mój pies do mnie przyszedł. I teraz speedrun otwierania. No, no skipnij to! Ja nie zdążę, ja bym musiał uciąć kawałek. Bo mi nie siądzie na film. Pomiń, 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 pomiń. Daj mi wędkarza. Give me wędkarz. Ej, co? No, a dobra, serki. Teraz ja robię to. I selam to wszystko. Powinno siąść jeszcze na jedno takie fajne otworzenie. Chcę jeszcze tam po expie. Confirm. Dobra. No jakieś gówno mi wsrało. Dobra, ale otwieramy do końca.
Mam ci zostawić ziemniaki, Mikołaj, będziesz jadł później podgrzane?
I nic mi nie wypadło. Dobra. Now.